Siemano, kolejny odcinek z Fake Hondy. No można powiedzieć, że z odcinka na odcinek coraz lepiej ten sprzęt jeździ i wygląda. Yy, Wszyscy pytają, gdzie była robiona okleina. Okleina z Backfire Design. Jak widać, yy, w sumie no całkiem inaczej ten sprzęt wygląda. Yy, powiem tak, nie wiem, w jakiej kondycji jest silnik, znaczy no jest dojechany, nie ma co ukrywać, nie? Byłem się tym sprzętem przejechać, jeździ, yy, trochę dziwnie chodzi, nie wiem czemu to tak jest, no ale obroty trzyma, tam jeździ, nie przerywa, no to już tu chyba dużo nie poprawię. Yy, wspawaliśmy do wydechu taki jakby D B Killer, ale powiem wam, że dużo to on nie pomaga, dalej głośne to jest jak nie wiem. No trudno, dobrze, że łańcuch nie spada, tak jak widać rolka się sprawdza. Tutaj ten ślizg taki zrobiłem, żeby wahacza nie wydzierało. No i tyle, jeszcze powiem wam, że z takich rzeczy, no ten gaźnik jeszcze bym trochę podregulował, bo myślę, że da radę to lepiej ustawić. E, tutaj patrzyłem, to szczelne jest, tutaj też dałem nowy o-ring. Nie wiem, tylko tu chyba czegoś brakuje, bo powiem wam, <laughs> że tu za tym, wy tego nie widzicie, ale tu jest dziura na wylot i tu czegoś brakuje w tym gaźniku. Koleżka ma taki gaźnik, więc da mi na podmianę. Jak będzie dobrze na jego chodziło, to tam mu dam pięć dych, no i, i koniec projektu, bo mnie ten sprzęt wykończy psychicznie. <laughs> Trochę trzeba było na niego czasu stracić. Olej to też wam powiem, że jak z diesla. No ale co no. Zawsze mogło być gorzej. Całkiem w sumie nieźle to wyszło, jak to podsumować. Z tyłu te klocki założę, już kurde leżą, nie mam kiedy ich założyć. No mówię, w następnym tygodniu pewnie go wystawię na sprzedaż. Jeszcze z jeden film jakiś taki z jazdy tym. Może na żwirownię pojechać, się pokręcić i tyle, no. Chociaż ja tak powiem wam szczerze, nie wiem, czy powinienem jeździć takim sprzętem, bo ja ważę dziewięćdziesiąt jeden kilo i tak na dołach jak nim przejeżdżam, to <laughs> żeby zaraz przygód nie było. Jednak jest taki dość mały motorek. No tak jak teraz na niego spojrzeć, to po tej odbudowie, że tak powiem, to całkiem to i nieźle wygląda. Wiadomo, że jest to jednak sprzęt y, pokatowany, ale coś tam się go dało odratować. Jeździć to jeszcze będzie. No i tyle. Dzisiaj taki krótki film, no ale nie mam czasu, kurczę, chcę K T M-a ogarnąć, więc tylko tak go wystawiłem, się przejechałem, bo ostatnio nawet nie miałem czasu tym się przejechać, tylko po podwórku pojeździłem, bo nie miał y, wydechu w ogóle, bo tego D B Killera wspawywaliśmy. Kurde, jeszcze gorący. I ten, żeby był ciszszy, ale powiem wam, że dużo to nie dało, głośno on chodzi, ten sprzęt. <clears throat> No dobra. Na razicho. Myślałem, że będzie ciekawszy ten film, no ale niestety, no kurczę, czas nie pozwala. Będzie trochę czasu, to, to myślę, że jakieś testy trzeba tego zrobić, oby się nie wysypało po drodze. Na razicho.